Cześć mordeczki, witajcie na filmiku konkursowym organizowanym wspólnie z Wędkarstwo.pl oraz RaFish Wędkarstwo. Link do kanałów będziecie mieli w opisie. Serdecznie zapraszam. Zasady konkursu są banalnie proste. Aby wziąć udział w konkursie, należy subskrybować trzy kanały: RaFish Wędkarstwo, Wędkarstwo.pl oraz Kucharz 1. Pod tymi trzema filmikami, które pojawią się na tych trzech kanałach, trzeba zostawić łapkę w górę, napisać komentarz biorę udział oraz zostawić subskrypcję. Subskrybować trzy kanały, trzy komentarze, trzy łapki w górę. Losowanie odbędzie się za 7 dni od daty publikacji na kanale RaFish. Z mojej strony będzie taka nagroda. Stojak na wędki z logiem RaFish. Te stojaczki niebawem również pojawią się na sklep rafish.pl. Oczywiście wszystkim życzę powodzenia, fajna pula nagród, mega konkurs, 3 kanały, 3 subskrypcje, 3 łapki w górę, 3 komentarze, biorę udział, 3 nagrody, 3 zwycięzców. To z mojej strony tyle, taki szybciutki konkursik. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia nad wodą, połamania.